Do zmian nie doszło jeszcze, bo dopiero jak będziemy mieć nowych zawodników, to dojdzie do tych zmian. Natomiast zawodnicy, którzy mieliby ewentualnie odejść, już o tym wiedzą.
A pan nam może powiedzieć, jacy to są zawodnicy?
Nie, nie mogę powiedzieć dopiero, bo wie pan,
Czy jeśli już wiedzą?
sytuacja jest taka, że jesteśmy w okresie negocjacji też kontraktu z nowymi zawodnikami i rozwiązywania ze starymi, natomiast starzy dalej są nam potrzebni do treningu, dopóki nie rozwiążemy umów pisemnie.
Pan podtrzymuje to, że dwóch zawodników, czy coś się zmieniło w oparciu o to, co pan mówił w niedzielę wieczorem?
Nie, nic się nie zmieniło. Musimy wymienić dwóch zawodników.
Czy to będą polscy zawodnicy?
To nie mogę o tym mówić, bo teraz już będziemy brnęli. Ja wiem, że oczywiście, że cała opinia publiczna żyje tym i tam już widziałem bardzo dużo artykułów o tym, że bo to się najlepiej sprzedaje i najlepiej chyba się klika i tak dalej. Nic się nie zmieniło od ostatniej konferencji po meczu z Legią.